Cześć, witajcie drodzy widzowie. Film ten nie jest audiologiem czy jakąś serią, którą możecie się spodziewać na moim kanale. Są to tylko informacje, które czasem przekazać po prostu trzeba i które czasem pojawić się muszą. Chciałbym po pierwsze podziękować za to, co najprawdopodobniej najbardziej rzuca się w oczy po odwiedzeniu mojego kanału, a mianowicie nowe miniaturki. Podziękowania kieruję do mojego serdecznego przyjaciela, który również prowadzi swoje konto na YouTube i do którego odnośnik powinien wam się pojawić teraz na ekranie. Znajdziecie u niego niesamowite rysunki, jak i ciekawe prace graficzne. Kolejną ważną informacją są serie na moim kanale. Jak wiecie, zaczęły się wakacje i jest trochę czasu wolnego, dlatego też filmy pojawiać się będą codziennie, tak jak dotychczas, ale czasem również wrzucę po dwa albo trzy filmy dziennie, zależnie od moich chęci i czasu. Do serii na kanale dojdzie również gra From Dust, która wkrótce pojawi się w magazynie CD Action i w którą na pewno się zaopatrzę. Będzie to piąta seria na kanale, co już prawie całkowicie wypełni nasz tygodniowy harmonogram. To wszystko, co chciałbym wam dzisiaj przekazać. Spodziewajcie się kolejnych filmów informacyjnych, gdy tylko coś będzie miało się zmienić lub pojawić. Tymczasem chciałbym wam jeszcze raz bardzo mocno podziękować za wszystkie wasze miłe komentarze i magiczną liczbę 100, 100, 100, 150 już subskrypcji. Mam nadzieję, że kanał będzie się rozwijał w tym samym kierunku, w którym zmierza, a wy, drodzy widzowie, będziecie nadal równie aktywni, co do tej pory. A żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć, pa pa.